Majówka za nami, a na horyzoncie kolejna duża impreza. Pierwszy weekend czerwca, czyli w sobotę trzeciego i w niedzielę czwartego czerwca wielkie święto miasta, jakim jest rybobranie. To będzie muzyczne wydarzenie tego roku w Krośnie Odrzańskim. Przypominamy, kogo w tym roku zobaczymy i usłyszymy na krośnieńskiej scenie.
W sobotni wieczór zagra dla nas zespół Long and Junior, zespół disco polowy, który zaprasza do wspólnej zabawy. Przed nim będziemy mieli jeszcze Krawczyk Show, czyli wspomnienie piosenek Krzysztofa Krawczyka, a w niedzielę w ramach trasy Jowisz Jatur odwiedzi nas w niedzielę rybobraniową pan Michał Szpak.
Long and Junior oraz Michał Szpak to nie jedyni artyści, którzy w ten rybobraniowy weekend wystąpią na scenie. W ten czerwcowy weekend muzyki będzie pod dostatkiem.
W trakcie tego rybobraniowego dnia, podobnie jak w sobotę, na, naszej, na naszą scenę zaprosiliśmy też lokalnych artystów. I będą to i szkoły tańca, i zespoły, które pracują w zamku, zespoły, które pracują w różnych przestrzeniach kultury krośnieńskiej. I to wszystko razem stworzy się na taki piękny, mam nadzieję, program. A w sobotę będzie też zespół z Niemiec, który przyjeżdża do nas w ramach projektu, który realizujemy.
Rybobranie to nie tylko muzyka, to także szereg innych wydarzeń, stref i akcji. To wszystko będziemy zdradzać naszym widzom już w przyszłym tygodniu.